Zapraszamy do obejrzenia kolejnego odcinka programu Studio Wschodzący Białystok. Wkrótce rozpoczyna się cykl konsultacji społecznych dotyczących strategii rozwoju miasta Białegostoku na kolejne lata.
Wybraliśmy przede wszystkim model partycypacyjny tworzenia strategii rozwoju naszego miasta. Strategia jest tworzona dla mieszkańców Białegostoku. Ona nie jest tworzona dla władz, tworzona jest po to, aby w przyszłości miasto rozwijało się bardziej dynamicznie, no i by w konsekwencji, żeby mieszkańcom żyło się po prostu lepiej. Dlatego też chcemy dowiedzieć się, jakie pomysły mają nasi współobywatele, o jakie wizje, jakie cele strategiczne pierwszego, drugiego rzędu, jakie kierunki rozwoju Białegostoku będą te pożądane w opinii mieszkańców.
Najbliższe spotkanie w ramach konsultacji ogólnych odbędzie się 26 marca w auli Wydziału Prawa Uniwersytetu w Białymstoku. Kolejne 9 kwietnia w Wyższej Szkole Finansów i Zarządzania. Początek zawsze o godzinie 18.
Zapraszamy na spotkanie z Karolem Radziszewskim, laureatem Paszportu Polityki.
Galeria Arsenał zaprasza na trzy nowe wystawy. Jedna z nich to Ćwiczenia na równowagę, cykl nowych obrazów Karola Radziszewskiego. Jest on oparty na rysunkach instruktażowych z rozmaitych starych podręczników, dotyczących głównie tytułowego treningu balansu i udzielania pierwszej pomocy.
Znaczy generalnie to jest druga moja wystawa indywidualna w Arsenale. Poprzednia koncentrowała się wokół wideo, a teraz to są takie bardzo klasyczne obrazki na białych ścianach. Wystawa jest dosyć ważna o tyle, że jest rzeczywiście dosyć przewrotna. Jest powrotem do medium malarskiego, które ostatnio rzadko się pojawiało w moich w ogóle działaniach generalnie.
Karol jako laureat Paszportu Polityki znów ma okazję prezentować swoje prace w Białymstoku, choć jak przyznaje, czasem jego rodzinne miasto o nim zapomina.
Ja mam zawsze wrażenie, że Białystok tak trochę przypomina sobie, zapomina, jakby staram się na tym za bardzo nie fiksować. Jak przypomina sobie, to fajnie, jak nie, to trudno. Co jakiś czas odwiedzam to miasto, więc mam do tego dosyć duży dystans.
Karol Radziszewski jest młodym twórcą, stypendystą prezydenta miasta Białegostoku. Działa na polu sztuki współczesnej i, jak uważa, może być nią wszystko, bo to, co określimy mianem sztuki, zależy tak naprawdę od nas samych.
Tak, w współczesnych czasach wszystko może być sztuką współczesną i wszystko może nią nie być. Jedyną rzeczą, która to wszystko wartościuje, to jest świadomość twórcy i artysty. I podobnie jest z odbiorcami. Myślę, że największym błędem, który popełniają odbiorcy, wchodząc i mówią, że niczego nie rozumieją, jest to, że są często nieprzygotowani, jednak sztuka na jakimś bazowym poziomie wymaga pewnego przygotowania, tak jak literatura, teatr czy kino, więc wszystko jest kwestią świadomości tylko.
Wystawę Ćwiczenia na równowagę oraz dwie pozostałe, czyli Girl Power i Extreme Europae, można oglądać w Galerii Arsenał do 11 kwietnia. Serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy do obejrzenia materiału poświęconego działalności Fundacji Kotkowo.
Każdy z nas lubi zwierzęta, niewiele jest jednak osób, które są w stanie poświęcić swój czas na opiekę nad tymi czworonogami, które nie mają domu. Problemu z tym nie ma pani Agata Kilon, która jest inicjatorką powstania Fundacji Kotkowo, zajmującej się opieką nad bezdomnymi kotami.
Fundacja opiera się na działalności kilku osób, właściwie grupy przyjaciół, które robią to całkowicie charytatywnie, nie pobierają z tego tytułu żadnego wynagrodzenia. Jest to grupa przyjaciół, które te osoby przyjmują kotki do swoich domów. Są to takie rodziny zastępcze, tak jak domy dziecka, ponieważ w Białymstoku nie ma schroniska dla kotków. Może to i dobrze, bo to tak jak duży dom dziecka, w którym dzieci są nieszczęśliwe, mamy kilka rodzin zastępczych dla kotków, w których kotki uczą się życia w rodzinie i oczekują swojego miejsca w świecie.
Białystok, podobnie jak każde większe miasto, boryka się z problemem bezdomnych kotów. Jednak w wielu przypadkach to właśnie my mamy wpływ na to, że ich ilość się powiększa, a można temu bardzo łatwo zaradzić.
Również kotków bezdomnych jest sporo. Biorą się one przede wszystkim z tego, że starsze osoby, które dokarmiają kotki, nie dbają o to, żeby zapobiec ich rozmnażaniu się. Również wiele osób nie sterylizuje swoich własnych zwierząt i później, jeżeli przyjdzie co do czego, wydaje im się, że znalazły dobre domy dla swoich zwierzaków, a tak naprawdę potem okazuje się, że dziecko ma alergię, że wyjeżdżamy na wakacje, że dzieje się coś, kotek zostaje wystawiony przed blok. Jeżeli potem zabrany do domu, to pół biedy, jeżeli natomiast się zgubi, a jest to kotka, to w ciągu roku może urodzić 3 mioty po 5 kociaków, więc mamy tutaj prosty rachunek 15 kociaków rocznie. Dajmy na to, że kici uda się przeżyć 8 lat, no tutaj mamy 8 razy 15, dużo kociaków i każdy z tych kociaków też potencjalnie może przyczynić się do powiększania populacji, więc problem jest ogromny i narasta. Na szczęście dzięki finansom z Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami, dzięki pomocy Urzędu Miasta od tamtego roku prowadzona jest taka dosyć intensywna akcja sterylizacyjna. Mamy nadzieję, że również w tym roku we współpracy z Towarzystwem Opieki nad Zwierzętami uda się pozyskać środki z Urzędu Miasta na sterylizację bezdomnych zwierzaków, więc wszelkie osoby, które dokarmiają bezdomne zwierzęta, będą mogły bezpłatnie dokonać sterylizacji. Nie jest to skomplikowany zabieg. Niektórym osobom wydaje się, że jest to trudne i bolesne i kotka się krzywdzi. Absolutnie. Jest to dla kociego zdrowia. Kotek dochodzi do siebie w ciągu jednego dnia, a problem ma na całe życie z głowy. Również właściciel i sam kotek, dlatego że mieszkańcy nie mają pretensji o to, że kotek się będzie mnożył, że będzie śmierdziało, że będzie bałagan. No i kotek może sobie spokojnie żyć w danym miejscu, jeżeli jest wystylizowany.
Jak wyglądał rynek Kościuszki w Białymstoku, jak zmieniał się na przestrzeni ostatnich 100 lat, możemy oglądać na wystawie na Wydziale Architektury Politechniki Białostockiej.
Wystawa ilustruje przemiany architektoniczne rynku Kościuszki w Białymstoku na przestrzeni ostatnich 100 lat. Wystawę przygotowali pracownicy Katedry Wnętrz Wydziału Architektury. Zdjęcia archiwalne udostępnił Tomasz Wiśniewski ze Stowarzyszenia Szukamy Polski. Wystawę można oglądać w hali Wydziału Architektury do 27 marca.
Witam serdecznie. Chciałam zaprosić na piątą już edycję konkursu Lalka, który jest organizowany przez Dom Kultury Śródmieście w Białymstoku. Konkurs odbywa się co 2 lata. Wydaje mi się, że jest to bardzo ciekawy pomysł, gdyż lalka ma wiele funkcji, nie tylko takich związanych z grą i zabawą, ale także w teatrze. Konkurs Lalka jest, myślę, dobrą zabawą i próbą jakby promocji samego siebie i waszych szkół, ponieważ będziemy organizować wystawę pokonkursową. Serdecznie zapraszam do udziału w konkursie Lalka.